Siema, widzowie.
Siemka.
Jestem w Minecrafcie, ale niestety nie z Kacprem, ponieważ no, mam zepsuty dalej ten Minecraft.
No, ja jestem tutaj na naszym kraju, on, a Karolowi się psuje, zepsuło z Minecraftem i nie ma wieloosobowego, więc...
Właśnie, nie mam wieloosobowego i stwierdziłem, że zrobię sobie też jakieś mini państewko teraz. To jest wyspa Świętego Antoniego.
Nie.
Taka jest flaga, jakaś strzała.
Trzy,
A, no i to jest taka wyspa ładna.
cztery,
Z jakiegoś seeda to je znalazłem na YouTube. Jest bardzo ładna i stwierdziłem, że tutaj zrobię. I mam już tutaj mm, urząd miasta i ratusz i sklep wielobranżowy, bo zapomniałem tego nagrać na odcinku. Przed chwilą skończyłem. Jeszcze jakiś napis dodamy i w środku zrobimy. No i w sumie będziemy zac- nie wiem, w sumie będziemy jeszcze coś budować. Zobaczymy. Ja jestem chory, więc no musicie mi wybaczyć za jakieś, jak będę kaszlał.
dwa, cztery, pięć, pyk. Raz, dwa, cztery, pięć, pyk.
Dobra.
A, bo ja jestem aktualnie na naszym kraju, więc...
To tutaj by były kasy. Mm.
Więc no... Dobra, i tu, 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 tu trzeba to zburzyć jednak. Pyk.
Mm.
What? Co?
Stairs.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Co ja robię swoim życiem? Ja sobie komplikuję niepotrzebnie sprawę, przecież było dobrze.
Dobra.
Teraz jest, teraz jest, teraz jest tak. Dobrze jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście.
Tutaj będzie kasjer. <clears throat>
Chyba jest dobrze.
Tutaj będzie to.
Sześć. Jest, nareszcie. Dobra, mogę, mogę kontynuować moją budowę.
To będzie tak.
SpongeBob.
Dobra.
Sponge, sponge, mi potrzebna gąbka.
Hmm. Taka jedna kasa. Dobra, no będzie jedna kasa. Teraz trzeba zrobić półeczki.
No nie, no weź się wylej wodą jakoś normalnie, a nie. Ja nie mogę.
Nie będę tego uzupełniał na razie, bo mi się nie chce. <coughs> Po prostu to... Nie wiem, tu zrobimy półeczki i tyle. Kiedy indziej to się najwyżej pouzupełnia. Hmm. Tutaj by było tak.
O.
Dobra. Dobra, kontynuujemy budowę.
To.
Mam pomysł. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Myślę, że na razie na osiem, bo to już pójdzie jakby dach i wieża.
Właśnie, zapomniałem powiedzieć, że Kasper na Zygwintach dba o nie, jest teraz prezydentem nowym. Wygrał wybory po niby.
Tak.
<laughs> I teraz buduje kościół w Wykrzyknikowie. Jest to obok Leśnej Doliny, a Leśna Dolina jest obok Mszanowa. Więc chyba powinniście wiedzieć.
A Mszanów jest niedaleko bagna.
Tak, a Bagno jest niedaleko Miedźna, a Miedźno jest niedaleko...
Miedźno jest początkową stolicą.
No, tak.
No to chyba wiecie.
<coughs> No chyba, że ktoś jest nowy.
No.
Bo trochę doszło subskrypcji, więc fajnie.
No weszło w sumie nawet trochę tego.
Witam wszystkich nowych.
Witamy wszystkich nowych. O, ej, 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 fajnie to wygląda.
Dobra.
Tu będzie taka szyba na dwa. Więc tu znowu jakby pójdzie to. Dobra, ten kościół będzie trochę taki szary, ale no
Dobra. Tu już się nie zmieści półeczka, co tutaj będzie jeszcze jakaś?
już kij, będzie, będzie kamienny taki.
<clears throat>
No i to będzie chyba świętego Antoniego może kościół. A nie wiem, jeszcze zresztą pomyślę. Świętego Wykrzyknika normalnie. Będzie taka szyba, jakoś to trzeba będzie podzielić, ale no już to potem zrobię.
O, dobra, kolejna półeczka tu będzie. Tu można zrobić jakąś taką półeczkę. Też nie, to będzie taką półeczkę.
Jak to wygląda? Hmm.
O, dobra, taka półeczka tu będzie została, to też będą jakieś pewnie rzeczy.
Mniej więcej chyba git.
Mm.
Nie wiem. Mi się, mi, mi się podoba. Tu tak podzielimy, to będą szyby.
Tu będzie tak. Mm. Dobra, tutaj może jeszcze coś. O, jest fajnie chyba. Sklepik jest w miarę już skończony.
I pyk.
<coughs> Sorry.
Dobra. Tu od tej strony to nie będzie takie ozdobne. Od zewnątrz to będzie serio ozdobny kościół w sumie, ale wewnątrz on nie będzie aż taki w sumie.
Mm.
Dobra, już trudno. Tak musi być.
No jest fajnie. A i tutaj mm, są, są kasy na plażę taką małą w tym oku.
Ale w sumie, no, no. Ale w sumie często tak jest, że jest czasami z zewnątrz bardziej ozdobny niż wewnątrz.
No.
Wow. Co to jest?
O, jest dobrze. I tu będzie taki dziwny przedsionek. Nie wiem, co tu będzie. Może wejście na chór.
Dobra, ja to bym teraz zbudował. Mm. Zastanawiam się. Może jakiś mini ryneczek? Przydałby się chyba. Tutaj by był, nie? No jakiś taki mały.
No. O, może tak też zrobimy.
Mm. Może z takiego andezytu by był. Jakieś, jakieś takie płyty byśmy zrobili.
O. <laughs> O matko jedyna, dobra, dziwnie to wygląda na razie. A, już niech będzie tak. I dach będzie z świerkowych może?
Hmm, czy to jest dobre?
No, myślę, że ze świerkowych.
Dobre. Hmm.
Szyja mnie boli.
Ale ci współczuję. Szyja cię boli.
O, szyja mnie boli.
Kur... Straszne, no.
Chyba, że taka, taka, o. Chciałem powiedzieć, że tu będzie taka szyja.
Mhm. Taką szyję tu dajesz? Nie, no moim zdaniem tamta szyja była lepsza.
A no, oczywiście. Nie, dobra, tą wieżę trzeba będzie dać w innym miejscu. Dobra, zresztą, czemu ja się przejmuję wieżą, jak ja tu jeszcze mam tyle rzeczy do roboty?
Widzisz.
Jakby to tu zrobić?
<clears throat> Chyba takie coś jest git. Będzie taki nietypowy. O. A on coś robi? Już nie. Oj, nie to. Kurde, fajnie.
No dzień muszę dać, bo już tutaj się ciemno robi. Nie wiem, który dzień już buduję. W Minecrafcie w sensie, nie?
Mhm. Najgorsze jest to, że na Zygwintach już mamy tyle zrobione, że już bardzo długo się odpalają już.
No. O, jest tak.
I kurde no. Boję się, że za niedługo może być już koniec tego serwera niestety.
A?
Niestety.
No, ale nie, to się... Nie no. Na razie nie, no to trzeba jak najwięcej zrobić, bo... I nagle, i nagle nowy sezon Zygmunt, nie? Totalnie wszystko od nowa.
Niestety, no.
Albo w ogóle inna nazwa. Nie no, ale nie, musi, mus, muszą wytrwać rok.
Dobra, napiszę tutaj rynek.
Bo teraz jak już...
No przynajmniej, no.
Bo jakby dwudziesty siódmy kwiecień to jest rocznica.
O. Widzisz. Dobra. Jest, ja mam ładny rynek już tutaj. Teraz jakieś, nie wiem, stragany tu dać. Drzewa. Tylko jakie drzewa by tu dać?
A, słuchajcie, nie popełniajcie tego błędu, co my.
Zwyczajne.
My przez... My, bo totalnie przecież na przykład nie robiliśmy żadnych tych. Czy, czy my robiliśmy kiedykolwiek jakieś rośliny sami z siebie? Tylko park jakiś, nie?
No tak.
Nie popełniajcie naszego błędu. Potem nie ma w ogóle roślin.
No mieliśmy tak wcześniej, że było wszystko, za-, no tak, że wszystko zabudowaliśmy, nie było gdzie dawać jakichś roślin, po prostu było tak bardzo nowocześnie.
A teraz już jest ich trochę. No. No. No, prawda.
Teraz sobie sobie coś wzięło.
Pyk. Fajnie ten gościu na razie już tak trochę on mi zajmie, bo on jednak trochę czasochłonny jest.
No nie wiesz.
Dopiero pierwszą... Co tu? Rol, osadnik chce samobójstwo popełnić.
No, na Zygwintach jest osadnik?
W sensie, no, no, villager.
No dobra, ale co on tam robi, bo jakby...
To na dachu jest.
My nie respimy osadnik.
No bo, no bo jestem tam, to była wygenerowana wioska, nie?
A, bo my... Ta, ta, no.
I on chce samobójstwo popełnić, na dachu stoi.
O kurde.
Rozmyślam, rozmyślam.
Dobra, nie mów o tym na odcinku.
Dobrze, przepraszam.
To ma być kanał Family Friendly, chociaż nie wiem, czy to na razie wychodzi.
No nie.
<clears throat> No właśnie.
Dobra, tu będzie może zakrystia jakby, a tu takie z tyłu jakby coś, nie wiem.
O. O, no i ładnie się zrobiło od razu lepiej.
Zaokrąglimy go może trochę. O, o! Jest dobrze.
Ratusz na rynku.
Nie wiem. On, on będzie mało oświetlony.
Trochę dalej. Urząd miasta.
On będzie bardzo miał mało oświetlenia, ale takiego naturalnego od słońca, bo to jest serio mało szyb na razie.
Mhm.
Jakby dziur na szyby, nie? Bo ja na razie nie, nie, nie daję szyb.
Jakiś byłby targ, targ obok tego sklepu. Może trochę dziwne, ale będzie targ obok sklepu.
O.
Teren trzeba przygotować.
O! Matko! Nic nie będzie jednak. No tu nie będzie żadnego przedsionka, nie ma. O matko, ale grube wejście.
Mhm.
Iron. Albo nie, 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 nie.
O. No i super. Teraz straganiki trzeba tutaj zbudować, no. Hmm, tak jak villagerzy mają? Nie wiem.
O. O matko. Ja dopiero pierwszą ścianę w sumie skończyłem. No i, no i tak.
Ty, a może jakby to było w tych kolorach?
No to trzeba to zamknąć.
Tak o. Dobra.
Jeszcze muszę pomyśleć, gdzie ja tu dam wieżę, nie?
Mhm. I
To jakoś obmyśleć dobrze.
<coughs>
Może w sumie wstawię jakieś szyby?
No nie, bo tu potrzebuję czterech.
To na razie mi niepotrzebne.
To będzie jeszcze ten szary.
Dobra. Dobra. Będę myślał teraz nad szybami. Pyk. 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 Pyk.
Czer- czerwony powinien być w środku.
Dobra, i tu jakby druga część.
A niech będzie po prostu tak. O.
O, jest. Pierwsze, pierwsze dwie szyby.
I to będzie po tej stronie będzie.
W sumie to jedna.
Dobra, to może to jeszcze byśmy tu przełożyli. To. O, jest git chyba. Chociaż tu też bym przedłużył. Dobra. Tutaj będzie ten gość co siedział.
Dobra. O, no i piknie. Tu jest ta, tu będzie ta zakrystia.
<clears throat>
To, to, to na razie nie.
Jak się nazywa? Fence gate. Aha, gate to brama, brama przecież. Kurde.
No.
Mm. To będzie chyba tak. Tutaj będzie się przychodziło i kupowało, bo tu, bo targ będzie tutaj, tak jakby nie od rynku, tylko tutaj. Trzeba z rynku przejść na targ.
A jeszcze może postawię tylko. Powinien się zmieścić. Mm. Czyli tak, najpierw jest zielony, czerwony, żółty, szary. Zielony, czerwony, żółty, szary. O, dobra. Tak by się łatwiej.
Dobra, ciąg dalszy tych, tej, tej ściany następnej, bo muszę drugą ścianę skończyć.
O. Mhm. Tutaj będzie znowu taki, tak, taka ścieżka. Bo tutaj nie będzie dróg w ogóle. Tu nie ma aut. Ten kraj jest taki mały. W ogóle to jest wyspa, to jest.
To będzie trochę jak jakiś Cypr normalnie, tylko jeszcze, jeszcze bardziej...
Nie no, na Cyprze są, dro są drogi.
No ale też tak jest tak. W ogóle papież Franciszek był chyba ostatnio na Cyprze.
Tak?
No chyba było coś, chyba był na Cyprze.
Nie wiem.
Ojej.
O. I to będzie odwrócone coś w tą stronę. O.
A może to będzie Kościół Matki Bożej?
Zygmuntowski.
No właśnie, właśnie myślę, czy to będzie, czy to ma być Zygmuntowskiej, czy może jakiejś innej.
Hmm. Nie, ja, ja już jestem, jestem jakiś głupi, co ja robię.
Tu w ogóle nie ma flagi. Chwila, jak się, jak się ta wioska nazywała? Bo ja kurczę nie umiem sobie teraz przypomnieć.
Wykrzyknikowo? Czy tam wykrzykników?
Matki Bożej Wykrzyknikowskiej?
Mogłoby tak być, nie wiem. Może po niebie taka jest.
Nie no nie, dobra, zrobimy jakiegoś świętego, zrobimy jakiegoś świętego. Święty, święty, święta Teresa.
Dobra, to są chyba wszystkie. To tak najpierw ścieżka.
Kościół. Może po prostu Najświętszego Serca. Może po prostu Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa. O, i już. Dobra. Zaraz szyby jakieś trzeba dodać. A chwila, jak tu, jak tu będzie z dachem sprawa?
Teraz, teraz to.
Jak tu z dachem będzie sprawa?
Ja po prostu, ja jak robię tą ścieżkę, to robię byle co po prostu. Tak o. Raz tu, pyk, pyk, o, już. Żeby była taka ładna.
O kurczę, co jeszcze to za Krystia. Ajajajaj. Ten dach będzie taki skomplikowany. No dobra, jednak nie.
Człowieku, zejdź z tego dachu.
O, no i mamy ścieżkę. Tutaj się próbuje, super. Jeszcze z tych super. Mam czasami problem z wymową R, nie wiem czemu. Kiedyś czegoś takiego nie miałem.
Też nie wiem.
Ostatnimi czasy.
A to tu też w sumie będzie taka ozdoba.
Tak. No i nie chcę sprzedać. O nie, oni, oni tu przejdą przecież. Debilem jestem. Jestem debilem.
No to prawda.
O, nie, dobra. Koniec z wami.
No tak, no tak powiedziałeś, to czemu to, to zaraz, a teraz zaprzeczasz. Prawda? Ty jesteś głupi czasami, serio.
Nie, mówię, że nie, dobra, że muszę ich zabić. No nie rozumiesz mnie.
A.
O, jaki debil, no jeszcze respi się.
Słyszałem tak.
<laughs> Wcale nie tak, że ja go tam zrespiłem.
No nie, nie, w ogóle jak?
Tu macie kolegę, on jest grzeczny.
Pyk. Dobra, zamknę ten dach.
E, weźmiemy sobie sign. E, tutaj będzie e, borówki u Stasia. <laughs> O, tu, tu borówki u Stasia.
Rób u Stasia. Jak te choinki tam, o, tam koło cmentarza w Ziemnowiczach.
<laughs> No, tutaj będą y, śledzie, śledzie
Jest. Śledzie? Śledzie u Ryszarda.
Staszka, Staszka, śledzie Staszka. Nie, no nie mogę.
Śledzie... Nie, dobra, to teraz karpie Ryszarda.
Owoce i warzywa. Po prostu. Będą owoce i warzywa. Tutaj będą. Mm, tu może być.
Chwilka, zaraz się odciszę.
Yy, yy, pieczywo. Pieczywa. Yy, yy, Grzesia. Dobra, niech będzie. Wszędzie napisałem z dużej litery. Tak. Super. Chodzi mi o imiona.
O, dobra, jestem. Musiałem się na chwilę wyciszyć.
Uh, stairs i chodzi mi tutaj, te, tutaj tak jakby to. To by było, może tylko nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. Że na tym, na tych schodach tutaj, na poszczególnych tych, po prostu są śledzie ułożone. Nie wiem, czy widzieliście takie coś w targach, ale chyba tak zrobię. Mam nadzieję, że to będzie git wyglądało. No. Nie wiem. W niektórych tak będzie. Tutaj tak. O. Dobra. No to może znowu zrobimy item frame'a. Ile trwa? dwadzieścia jeden minut. Dobra, kończymy zaraz.
No.
Owoce i warzywa.
O.
Tu by się przydało też, a tutaj tak.
Duży ten dach będzie.
Dobra, nie. Pieczywa Grzesia, dobra, tutaj to będzie. Chleb jakiś i... W sumie tu nic nie ma innego w Minecrafcie, chyba z pieczyw. Chociaż ciasto, dobra, niech będzie ciasto. Chleb, ciasto. O, ciasto damy tak, o. No i pięknie. Tutaj mamy borówki Stasia.
Mamy
No to dajemy sobie to i to.
Będzie taki krzyż.
Mhm, śledzie Sta-, Staszka.
I tu będą takie...
Mm. A dajmy te dwa.
O lol, ej, ale dobre wykorzystanie tego będzie.
Nie ma nawet, nie są to śledzie. I owoce i warzywa, no to nie wiem, weźmiemy jabłko i marchewkę, to jest chyba najlepsze.
Muszę tak to niestety zrobić.
O, no i super.
Ej, dobre. Dobra, to kończymy, tak?
<clears throat> No, chyba tak, ale fajne już państewko mamy tutaj małe.
No, ja tutaj, ja ci teraz y, pokażę, jak to wygląda na razie.
No dobra, ale to najpierw się pożegnamy. Żegnam was, widzowie.
No. Pa, pa.
Pa. Do następnego odcinka.